O, witajcie! Jeżeli też nie możecie doczekać się dziewięćdziesiątej siódmej ceremonii wręczenia nagród Akademii Filmowej lub po prostu brakuje Wam oscarowych emocji, to nie mogliście trafić lepiej. W tym materiale PopKuriera ocenimy, naszym zdaniem, najważniejsze produkcje nominowane w tym roku do Oscarów oraz umieścimy je na specjalnej tierliście. Odcinek poprowadzą dla Was Gosia Jasińska, Oliwia Konkolewska, Mikołaj Linkowski, Tomek Makiej, Kacper Ryskę, Malwina Szudra i Stanisław Łuczak. Przygotujcie sobie popcorn, a my startujemy! Naszą listę otwiera produkcja Jamesa Mangolda, znanego chociażby z Przerwanej lekcji muzyki czy Logana. Filmem, o którym mówię, jest oczywiście Kompletnie nieznany. Opowiada on o początkach kariery jednego z najsłynniejszych folkowych wokalistów świata, czyli Boba Dylana. Jest to film, o którym na naszym kanale już trochę opowiedzieliśmy, ale uważam, że mimo wszystko nie do końca wpasowuje się on w zacne grono filmów oscarowych. Nie jest to zła produkcja, ale pod wieloma względami jest ona po prostu przeciętna. Nie sposób jednak nie zwrócić uwagi na aktorstwo, które w tej produkcji stało na naprawdę wysokim poziomie. Zaowocowało to tym, że aż troje aktorów, Monica Barbaro, Edward Norton za role drugoplanowe oraz oczywiście Timothée Chalamet za rolę pierwszoplanową, zostało wyróżnionych wśród nominacji. Kolejnym plusem tej produkcji jest to, że ci aktorzy sami wykonywali swoje piosenki, dzięki czemu te sceny, w których, w których właśnie aktorzy śpiewali, mają wyjątkowy ładunek emocjonalny i uważam, że gdyby ten film miał więcej takich scen, żeby, gdyby opierał się wyłącznie na tych scenach śpiewanych, byłby znacznie lepszy. Nominację otrzymał także sam reżyser James Mangold, aczkolwiek nie jestem przekonany, czy jego obecność w tym gronie jest słuszna, ponieważ znalazłoby się kilku innych lepszych kandydatów. Także w takich kategoriach jak dźwięk, kostiumy czy scenariusz adaptowany, ten film ma szansę na powalczenie o statuetkę, ale uważam, że mimo wszystko znajdują się tutaj w tym gronie znacznie lepsze produkcje, które jednak pokonają Kompletnie nieznanego, a twórcy produkcji o Bobie Dylanie będą musieli obejść się smakiem. Jak już wcześniej wspomniałem, ten film nie wybija się ponad przeciętność i w porównaniu do wielu innych biografii muzyków czy zespołów nie ma w sobie niczego ciekawego do zaoferowania. Jest po prostu takim zwykłym przełożeniem informacji, które możemy znaleźć chociażby w Wikipedii. Dlatego wspólnie uznaliśmy, że umieścimy go na najniższej pozycji w naszej liście.
I'm not afraid. It's the wizard who should be afraid of me.
Wicked to adaptacja popularnego musicalu, ale także część stanowiąca prequel znanego nam wszystkim filmu Czarnoksiężnik z Oz. W tym przypadku jednak zamiast uroczej, znanej nam wszystkim Dorotki, w roli wiodącej dostajemy Cynthia Erivo oraz Arianę Grande, również znaną nam wszystkim z jej kariery muzycznej, ale także tej telewizyjnej, o czym zaraz będę mówić. Film ukazuje ich skomplikowaną jakże relację, ale także wydarzenia, które prowadzą bezpośrednio do opowieści Czarnoksiężnika z Oz. Zostańmy teraz przy nominacjach, ponieważ ten film otrzymał ich całkiem sporo, bo aż dziesięć. Cynthia Erivo została nominowana w kategorii Najlepsza aktorka pierwszoplanowa. Ariana Grande została nominowana w kategorii Najlepsza aktorka drugoplanowa. Film zgarnął też nominacje w takich kategoriach jak najlepszy montaż, kostiumy, dźwięk, efekty specjalne, muzyka, scenografia i oczywiście najlepszy film. I dla mnie ten film wypadł świetnie, jeżeli chodzi o kwestie techniczne, takie jak scenografia, montaż czy muzyka. Jeju, to wszystko składa się w taki cudowny, piękny, może dla niektórych trochę zbyt słodki krajobraz. W kwestii mocnych i słabych stron tego filmu chciałabym wspomnieć o tym, że film w pewnych momentach trochę mi się dłużył oraz było tam, no, mimo tego, że jest to gatunek znany jako musical, troszkę za dużo śpiewania. Przechodząc teraz do Ariany Grande, zauważyłam taką zależność, że wiele osób, ale także krytyków lub po prostu osób z mojego otoczenia było wręcz zszokowanych jej grą aktorską. I naprawdę rozumiem, że może to wynikać z faktu, że jednak w społeczeństwie i w popkulturze jest ona bardziej znana dla niektórych jako wokalistka. Jednak ja jestem z tego pokolenia, gdzie spędziłam trochę tego dzieciństwa przed telewizorem, oglądając Nickelodeon, gdzie właśnie Ariana Grande zdobywała swoje pierwsze szczeble w drodze na sam szczyt. Podsumowując, film dla mnie nie jest wybitny, ale jest całkiem niezły. Myślę, że film trafi szczególnie do osób, które w upodobaniach wybierają magiczne i dosyć mistyczne klimaty. Natomiast nie będzie on wyborem dla każdego, szczególnie dla osób, które wolą coś bardziej życiowego czy przyziemnego.
And therefore no need for faith.
Conclave w reżyserii Edwarda Bergera to intrygujący thriller polityczny na podstawie powieści o tym samym tytule, który przenosi widzów w sam środek tajemniczego procesu wyboru nowego papieża. Film został nominowany w aż ośmiu kategoriach, między innymi za najlepszy scenariusz adaptowany i dla Ralpha Fiennesa za najlepszą rolę pierwszoplanową.
Film zaczynamy sceną śmierci papieża, a główny bohater kardynał Lawrence zostaje wyznaczony do przeprowadzenia konklawe w celu wyboru nowego. Wraz z postępem fabuły wychodzą tajemnice, które są nie na rękę poszczególnym kandydatom. Można to porównać do Gry o Tron w realiach kościelnych, gdzie ludzie nawet ci najbardziej bogobojni w obliczu możliwości zdobycia większej władzy posuną się do wielu intryg. Krytycy chwalą film za głębokie przedstawienie złożoności watykańskich procedur oraz za znakomite kreacje aktorskie. Szczególnie wyróżnia się rola głównego kardynała, którego portret psychologiczny został ukazany z niezwykłą precyzją. Film należy również pochwalić za świetny dźwięk oraz muzykę, które nadają charakteru całej produkcji. Widzowie doceniają również realistyczne odwzorowanie wnętrz Watykanu oraz napiętą atmosferę towarzyszącą całemu procesowi. Dzięki świetnej scenografii widzowie mogli uwierzyć, że film był nagrywany rzeczywiście w Stolicy Apostolskiej, a nie w Rzymie. Natomiast jeśli chodzi o minusy filmu, to według mnie niektóre sekwencje są troszkę przeciągnięte oraz nie do końca przekonuje mnie zakończenie, które jest dosyć naiwne i odrealnione. Szkoda również, że nie pokuszono się o bardziej dogłębną analizę aktualnych problemów w Kościele. Podsumowując wszystkie wady i zalety tego filmu, stwierdziliśmy, że umieścimy go w kategorii D.
What if you lost your fortune today?
Well, then maybe I'll run for president. I don't know.
I say if you're indicted, you're invited.
Born in the U S A. Nie mam nic bardziej amerykańskiego niż biografia twojego prezydenta kapitalisty pokazująca, jak doszedł do władzy i stał się człowiekiem, którego znamy dzisiaj, czyli takiego starszego pana z miliardami na koncie i pomarańczową fryzurą. Oczywiście mowa tutaj o filmie Wybraniec w reżyserii Aliego Abbasiego. Film, który może być trochę dziwnie przyjęty dzisiaj ze względu na obecną sytuację polityczną w Stanach Zjednoczonych, ale nieważne, czy popieracie obecnie prezydentującego szefa Stanów Zjednoczonych, czy też nie, warto ten film zobaczyć, żeby przekonać się, jak w ogóle taka osoba doszła do takiej pozycji, jaką ma dzisiaj. A jeśli to was nie przekonuje, to niech przekona was fakt, że ma dwie role, Jeremiego Stronga i Sebastiana Stana w genialnych rolach Donalda Trumpa oraz Roy Cohna, i to trzeba zobaczyć i naprawdę fajnie by było, gdyby poza nominacjami poszły też nagrody. A dlaczego ten film wylądował w kategorii C? Sam się zastanawiam, ponieważ w miarę dobrze ocenialiśmy ten film. Pytałem się wielu moich znajomych, też dobrze oceniali ten film. Jest to przyjemny film, który, no tak jak już wspomniałem, nie trzeba być po żadnej stronie kompasu politycznego, żeby ten film polubić. Jest to bardzo intrygująca, ciekawie nagrana biografia jednego z najbardziej kontrowersyjnych ludzi w Stanach Zjednoczonych.
Just don't look down and keep moving.
She'll be okay, right?
Uh, fifty fifty. Disney and Pixar's Inside Out two.
There's a part two? <laughs> We're going!
W kategorii najlepszy pełnometrażowy film animowany nominację uzyskała między innymi nowa produkcja studia Pixar, czyli W głowie się nie mieści dwa. Kontynuacja, na którą musieliśmy czekać całkiem długo, bo aż dziewięć lat, ale uważam, że naprawdę godna i trzymająca poziom części pierwszej. Poznajemy w niej nowe emocje Riley, która dojrzewa, staje się nastolatką i oczywiste jest, że w jej głowie również będą zachodzić zmiany, a walka pomiędzy emocjami, y, która toczy się w jej głowie, ukazuje sprzeczności, które y, zachodzą w umyśle młodego człowieka. W naszym rankingu film znajduje się na miejscu dziesiątym i trafia do kategorii C, ponieważ uznaliśmy, że nie jest on niczym szczególnym, nowatorskim i zaskakującym, natomiast stanowi dobrą kontynuację i dopełnienie dla części pierwszej oraz y, będzie świetną rozrywką i dla młodszych, i dla starszych widzów.
Kolejnym filmem w naszej oscarowej tierliście jest Prawdziwy ból w reżyserii Jesse'ego Eisenberga, opowiadający o dwóch kuzynach, którzy spełniają ostatnią wolę swojej babci i odwiedzają kraj, z którego pochodzą. Jest nim Polska, więc jest to nam bardzo bliski kraj. Polska górą! Motywy poruszane w tym filmie e, dotyczą pamięci historycznej, tożsamości oraz relacji rodzinnych. Film został dosyć ciepło przyjęty, dostał dwie nominacje do Oscara. Jedna jest dla aktora drugoplanowego, dla Kierana Culkina, a druga dotyczy najlepszego scenariusza oryginalnego. Na pewno największym plusem tego filmu jest kreacja aktorska Kierana Culkina, który odgrywał rolę Benjiego, jednego z kuzynów, który bardzo źle zniósł śmierć swojej babci. Jest to postać dosyć cyniczna, która kryje się za swoim humorem w celu ukrycia swoich prawdziwych uczuć. Warto również wspomnieć o scenariuszu Jesse'ego Eisenberga, który dosyć w przyjemny sposób porusza tematyki związane na przykład właśnie z przechodzeniem żałoby po danej osobie oraz y, trudnymi tematami, jaki jest Holokaust. W jednych chwilach żartuje sobie z tych sytuacji, ale w drugich daje dużo do namysłu. Mimo wszystko ma ten film pewne wady, na przykład mm, dosyć słabo napisane postacie drugo-trzecioplanowe, jak niektórzy Polacy na przykład, albo niektórzy z grupy e, uczestniczącej w wycieczce razem z nimi. Dlatego umieściliśmy ten film w kategorii C.
Promise you won't let it drive you mad. I promise.
The Brutalist to niezwykle długa filmowa uczta, którą serwuje nam Brady Corbet. I tutaj Adrien Brody kolejny raz dostaje rolę osoby pochodzenia żydowskiego, e, tak jak w filmie Pianista, za którego dostał Oscara. Corbet serwuje nam historię węgierskiego architekta pochodzenia żydowskiego, ocalałego z Holokaustu. Laszlo Toth podróżuje do Ameryki, aby rozpocząć w niej nowe życie e, po trudnych doświadczeniach wojennych. I ten film właśnie dosyć dobrze pokazuje i obala mit American Dream. Zostając przy aktorach, w roli żony Laszlo, który zresztą bardzo gorączkowo chce ją sprowadzić do siebie do Stanów, widzimy Felicity Jones, a w roli antagonisty i wroga naszego głównego bohatera dostajemy Guya Pearce'a, który jest moim ulubionym kandydatem do Oscara za postać drugoplanową. Adrien Brody, grający Węgra, musiał nauczyć się węgierskiego akcentu. Ostatecznie węgierski akcent w jego ustach w moim mniemaniu wypadł bardzo dobrze. Jednak okazało się, że twórcy wykorzystali sztuczną inteligencję do podrasowania jego akcentu, co wzbudziło niemałe kontrowersje. Film mi osobiście dosyć się dłużył, też z tego względu, że ja jestem osobą, która średnio potrafi usiedzieć, natomiast wiem, że są osoby, które lubią dosłownie zasiedzieć się i odpłynąć w tym filmie, ale no, nie sprawdziło się to po prostu w moim przypadku. Mimo wszystko nasi dziennikarze docenili także kwestie techniczne w tym filmie, takie jak muzyka, scenografia i ostatecznie przyznaliśmy w tier liście temu filmowi kategorię B.
What is that? Is that a butterfly?
Yeah, it's a butterfly.
You're so classy. I know. <laughs> I got dollar signs like a real hoe.
Kolejnym filmem z kategorii B z naszej tier listy jest Anora, reżyserii Seana Bakera. Jest to film nominowany w aż sześciu kategoriach. Jest to film opowiadający historię Ani, egzotycznej tancerki, która poznaje syna e, rosyjskiego oligarchy. Fabuła trwa dwa tygodnie, ale moim zdaniem wystarczająco dogłębnie poznajemy bohaterów. Według mnie w tym filmie najciekawsze jest wszystko, co jest między wierszami, czyli e, warto zwrócić uwagę na grę aktorską, szczególnie głównej postaci, ale nie tylko. Postaci drugoplanowe dorównują głównej aktorce, także myślę, że chociaż z tego, z tego powodu warto obejrzeć ten film. Czy Anora ma szansę na Oscara? Moim zdaniem Tak. Chociażby w kategorii najlepszej aktorki, ale czy za najlepszy film? Jest szansa, ponieważ był to film, e, który wygrał Złotą Palmę w Cannes albo Critics' Choice Awards. Chociaż myślę, że jest więcej filmów, które mają większe poparcie i, i lepiej sobie poradziły na rozdaniu innych nagród.
We gave them something to hope for.
That's not hope!
May thy knife chip and shatter.
Diuna dwa, czyli kontynuacja przygód Paula Atrydy, otrzymała w tym roku sześć nominacji do Oscarów, w tym między innymi nominację za najlepszy film. Warto w tym miejscu przypomnieć, że pierwsza część Diuny, oczywiście był to rok pandemiczny, otrzymała dziesięć nominacji i wygrała sześć statuetek. Paradoksalnie, mimo że w moim zdaniem drugie, druga część przygód Paula Atrydy jest lepszym filmem i krokiem do przodu w zasadzie pod każdym względem, zarówno pod kątem technicznym, jak i pod kątem przede wszystkim fabularnym, tak, w tym roku myślę, że ma dużo mniejsze szanse na statuetki. Skoro pierwsza część tego filmu nie dostała e, nagrody za najlepszy film, wątpię, żeby ten film przy większej kategorii taką statuetkę otrzymał. E, Największe szanse ma w kategoriach technicznych. Na pewno obstawiłbym Dune w kategorii dźwięku. Myślę, że te wszystkie dudnienia i cały dźwięk Arrakis świetnie, świetnie zadziałał w tej części Duny. Oraz na pewno warto zwrócić uwagę na kategorię zdjęciową, chociaż tam mimo mocnej kategorii, no, Diuna robi ogromne wrażenie. Jednak na pewno brakuje nominacji dla Denisa Villeneuve w kategorii najlepszego reżysera. Powinien w naszej opinii wskoczyć tam w miejsce Jamesa Mangolda, który z jakiegoś powodu otrzymał nominację w tej kategorii. Jednak chociaż jest to świetna produkcja i krok do przodu pod każdym względem pierwszej części, postanowiliśmy umieścić ją w środku stawki, gdyż nie wszyscy byli tym filmem zachwyceni.
People are gonna love that.
Kolejną z produkcji na naszej tier liście jest Substancja, czyli film Coralie Fargeat. Opowiada on o celebrytce u schyłku kariery, która sięga po tytułową substancję, dzięki której, jak to producent wskazuje, ma powstać nowa, lepsza jej wersja. Jest to produkcja, która w ciekawy sposób zwraca uwagę na problemy świata związane z wyglądem. Między innymi również podkreśla Jak to kradniemy czas naszej, naszych przyszłych siebie na, na rzecz teraźniejszości. Moim zdaniem wiele komponentów składa się na sukces tej produkcji i jest to między innymi muzyka, połączona również z pracą kamerą i trzecim takim, myślę, że najważniejszym komponentem, charakteryzacja. Myślę, że to właśnie ten trzeci komponent warto podkreślić i uważam, że jest duża szansa na zwycięstwo tego filmu w tej kategorii. Myślę, że ten film również ma szansę na Oscara w kategorii aktorka pierwszoplanowa, Demi Moore za postać Elizabeth Sparkle. Mimo że aktorka ma dość duży staż, jest to film, który została dopiero doceniona.
I'm ready.
Czwarte miejsce w naszym rankingu zajmuje Nosferatu, najnowsza produkcja Roberta Eggersa i świetny ukłon w stronę oryginału z tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. Film otrzymał nominacje w czterech kategoriach: zdjęcia, charakteryzacja, scenografia i kostiumy. I moim zdaniem ma szansę na zwycięstwo w którejś z nich, a zwłaszcza w jednej z trzech ostatnich, ponieważ razem tworzą one idealnie mroczną i niepokojącą kompozycję, a sam hrabia Orlok, mimo że niezbyt przypomina swoją pierwotną wersję, robi naprawdę fenomenalne wrażenie. Film opowiada historię Ellen i Thomasa, którzy wydają się być absolutnie normalnym i szczęśliwym małżeństwem. W pewnym momencie okazuje się, że Ellen i hrabiego Orloka, do którego trafia Thomas w związku swoją pra- ze swoją pracą jako agent nieruchomości, łączy mroczna przeszłość. A hrabia Orlok okazuje się być wampirem. Umiejscowiliśmy ten film tak wysoko w naszym rankingu, ponieważ zarówno mi personalnie, jak i nam ogólnie, widzom również, film bardzo się spodobał, głównie ze względu na klimat, który nawiązuje do reszty twórczości Eggersa i myślę, że dla fanów będzie stanowić niezłą gratkę i że będą oni zadowoleni.
Emilia Perez, francuska produkcja osadzona w Meksyku, którą wyreżyserował Jacques Audiard. Jest to niezwykły film, który ma równie wielu zwolenników, co przeciwników. Akademia jednak bardzo go doceniła. Dostał aż trzynaście nominacji. Muzyka, dźwięk, choreografię, scenariusz adaptowany to tylko niektóre z kategorii, w których ten film może dostać statuetkę.
Jeśli chodzi o jego szanse na zwycięstwo, trudno jednoznacznie je ocenić. Może tych nagród dostać bardzo dużo, a równie dobrze może się okazać, że będzie on jednym z największych oscarowych rozczarowań. Jedno temu filmowi trzeba przyznać. Jest on na swój sposób niezwykły. Łączy on konwencję musicalu, którą nie przestaje się bawić, e, osadzając e, ów musical w realiach latynoskiej telenoweli, pełnej, e, pełnej gangów, e, mafii, a to wszystko jest tylko otoczką do historii o zmianie płci i próbie porzucenia swojego dawnego życia i przyjęciu nowej tożsamości. Ogromne wyrazy uznania w tej produkcji należą się obsadzie. Tutaj na pierwszy plan wysuwa się, o dziwo, aktorka drugoplanowa Zoe Saldana, która daje prawdopodobnie jeden z najlepszych występów, o ile nie najlepszy, w swojej karierze. Wyróżnić należy także Karlę Sofię Gascon, pierwszą transpłciową aktorkę, która otrzymała nominację do Oscara. Byłaby ona jedną z głównych, jeśli nie główną kandydatką do zdobycia statuetki, jednak jej kontrowersyjne wypowiedzi z ostatnich tygodni i miesięcy, a także te, które odkopano sprzed kilku lat, mogą przekreślić jej szansę na zwycięstwo. O, i piosenki. Emilia Perez miała kilka naprawdę bardzo dobrych piosenek, przynajmniej moim zdaniem. W nominacjach oscarowych zostały uwzględnione aż dwie, jednak na szczególne wyrazy uznania zasługuje utwór El Mal. Chociaż nie każdemu ten film może przypaść do gustu, nam spodobał się na tyle, że zajmuje dość wysokie miejsce na naszej liście.
Sometimes, to survive, we must become more than we were programmed to be.
Jednym z naszych tegorocznych ulubieńców bez wątpienia jest Dziki Robot, czyli najnowsza animacja od studia DreamWorks. Świetnie, że po sukcesach takich filmów jak Spider-Verse czy druga część Kota w butach, te duże studia zaczęły trochę eksperymentować z formą animacji i filmy nie wyglądają wszystkie tak samo. Produkcja opowiada o perypetiach robota, który przypadkiem trafia na bezludną wyspę i próbuje się z tej wyspy wydostać z pomocą swoich zwierzęcych przyjaciół. Dziki Robot jest nominowany w dwóch kategoriach. W kategorii najlepszy film animowany oraz w kategorii najlepsza muzyka. Jeśli chodzi o film animowany, to w mojej opinii jest to film, który ma największe szanse, żeby dostać w tej kategorii nagrodę, chociaż ma bardzo mocną konkurencję, ponieważ zarówno Flow osiągnęło całkiem sporą popularność i jest również nominowane w kategorii najlepszego filmu międzynarodowego, jak i W głowie się nie mieści dwa, gdzie historycznie filmy Pixara zawsze odnosiły bardzo duże sukcesy na Oscarach. Jednakże Mo- w mojej opinii to właśnie Dziki Robot w tej kategorii zwycięży. Jeśli chodzi o kategorię muzyka, totalnie nie rozumiem tej nominacji i jestem zły, ponieważ w to miejsce, w mojej opinii, powinna wskoczyć muzyka z filmu Challengers, a przysięgam, że nie pamiętam ani jednej piosenki, ani jednego motywu muzycznego z Dzikiego Robota. Pomijając to jednak, uważam, że wciąż jest to prawdopodobnie najlepsza animacja tego roku i zgarnie Oscara. Ze względu na przepiękną animację i naprawdę bardzo angażującą historię postanowiliśmy umieścić ten film na szczycie naszej listy.
Wiecie, co jest lepsze od zwykłej animacji o powodzi i radzeniu sobie z traumą? Animacja z kotem w roli głównej. Chodzi oczywiście o film Straume, czyli po angielsku i po polsku Flow. Film znikąd, może nie do końca znikąd, chodzi o konkretnie Łotwę, który pokazał, że da się wygrać z amerykańskim establishmentem animacyjnym i zrobić nadal całkiem dobrą bajkę, animację, w której nie trzeba powiedzieć żadnych słów, trzeba po prostu wsadzić na łódkę kota, kapibarę, lemura i ptaka. I ludzie dalej się popłaczą na samym końcu. Niesamowite przeżycie. I u nas w naszym rankingu ten film ma kategorię tier S, bo wiecie, bo to jest super film, naprawdę super film. Czy wygra? Mm, fajnie, że dostał dwie nominacje w kategorii film międzynarodowy. Niestety Emilia Perez pewnie zabierze tą nagrodę. W animacji jest dosyć mocna konkurencja, ale fajnie, żeby wygrał, ponieważ pokaże to dużym studiom i w ogóle na międzynarodowym rynku, że nie trzeba mieszkać w Stanach Zjednoczonych i pracować dla DreamWorksa albo dla Disneya, żeby robić niesamowite animacje i zgarniać nagrody. Idźcie do kina i popłyńcie z Flow na tą niesamowicie wzruszającą przygodę.
To już wszystko w naszym dzisiejszym materiale. Mamy nadzieję, że taka forma przypadła Wam do gustu. Zachęcamy do dzielenia się swoimi oscarowymi przewidywaniami w komentarzach, a także zapraszamy do zapoznania się z innymi odcinkami Kuriera Akademickiego oraz do zajrzenia na nasze media społecznościowe. A tymczasem ja znikam i wyruszam na poszukiwania nowych filmowych inspiracji. Do zobaczenia!